Cześć, witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku z Warframe'a. Z tej strony WaTu, jak widzicie, witam się z wami Kullervo, ale przerywam nagrywanie tego odcinka, żeby zrobić coś innego. Mianowicie pójdziemy sobie Voltem, a dokładniej to Volta jeszcze trzeba zrobić pod czwórkę, jak najbardziej, żeby był pod ESO, bo pójdziemy pomóc Digletowi expić trochę rzeczy i oprócz tego Dominice też pomogę. Ale teraz muszę zerknąć sobie na builda i zaraz wam go przedstawię. Gonna Go Fast i Gonna Go Fast Plus. To jest tylko różnica, że tutaj jest siła umiejętności, po to, żeby ta dwójka bardziej działała jeszcze. A tutaj mam z plusem, bo mam złoty instynkt jeszcze do tego. To jest ten sam build, o ile się nie mylę. Tylko jedynie to, że tu jest złoty instynkt, żeby wyszukiwać jeszcze dodatkowo rzeczy. Ja sobie go zostawię jeszcze, a tutaj zrobimy kolejny build. Ok, widzowie, jak na razie build wygląda tak. Mamy wstrzyknięty Roar na jedynkę. Wrzuciłem jeden tau bursztynowy na prędkość używania mocy. Jeden tau tutaj już był wsadzony na siłę umiejętności oraz efektywność kul energii, też tau. Powinny być więcej, myślę, czerwonych kryształków, żeby build mocniej to jeszcze biło, bo nie bije jakoś bardzo mocno promień, tylko 53 metry. No, zdecydowanie mało, powinno być 60. Ale nie mogę tutaj dorzucić niestety kolejnego moda, który by mi zwiększył zasięg o 15 jeszcze procent, ponieważ mi brakuje trochę pojemności. No tak, niestety zła polarka jest wsadzona. Oprócz tego wybierzemy sobie jakieś bronie, które muszę wyekspić. Nie wiem, Argonaka, bo jest do ekspienia. Broń boczną mam jakąś do ekspienia. Jak nie mam tutaj, to na pewno mam do odebrania. Ale najpierw chcę zobaczyć, czy tutaj mam coś. To do kredytu, do farmienia kredytów, widzę, że jest. A tutaj sprawdzałem różne bronie na Kullervo, które by mogły działać jakoś ciekawie. Myślę, że którąś z tych dwóch kos coś będziemy działać. Oraz z hejtem, który właśnie też mam do odebrania. I co tu mamy w mele? Mroczny sztylet Rakta. Dobrze, niech będzie. Nie są to mocne bronie, niestety, więc ciężko będzie pokonywać nimi przeciwników. Szczególnie Eximusy. Ale zobaczymy. Czekam teraz na ludzi i zobaczymy się na SO. Na zwykłej rzezi Sanktuarium, bo powinienem 200-250 kili na minutę tu osiągać.
No, tymczasem te twoje buildy to tak zawsze działają.
<laughs> To akurat z Overframe'a jest build.
<laughs>
No niby mam 220 zabitych przeciwników, więc też nie jest źle. Tylko że na 2,5 minuty, a nie na minutę. Gdyby tyle było w minutę, to bym się zgodził. Ale to też nie jest przez to, że nie było, że ja za wolno zabijałem, tylko tych przeciwników było za mało.
Ale właśnie tych przeciwników jakoś mało, tak patrzę. Właśnie tak. Ale to też zależy od mapy, ci powiem, bo na niektórych mapach...
O patrz, teraz jest jeden przeciwnik. O, i nie ma w ogóle przeciwników wokół.
I faktycznie.
<laughs>
<laughs> A jakby się coś popsuło.
Dominika, weszłaś w portal?
Chyba nie.
Tak, jestem.
O, dobra.
O, jest.
Oj, patrz, nagle się przeciwnicy pojawili.
No.
<laughs>
Nie mam energii znowu.
Tobą.
Tak, Dominika się pojawiła i się pojawili przeciwnicy.
To widać, za kim łażą.
No i teraz by się zgadzały ilości zabójstw. 600 w 2 minuty.
No to mówię, myślę, że to od mapy czasem zależy, jak ci przeciwnicy się spawnują.
No, bo widziałeś, mogło się też coś zbagować nawet na tamtej mapie, no bo na tej od razu, kurde, się przeciwnicy pojawiają w jednym miejscu i się pojawiają w ogóle.
No, tylko pojawiają się na 2 sekundy, bo po chwili giną, ale no.
No, ktoś to powoduje, no nie, że giną.
Myślę, że nie wiem kto.
Ja to w ogóle już jestem załamany na myśl o montowaniu tego filmiku z Kullervo, bo mam jakieś z godzinę nagrania surowego, z którego będzie z 20 minut odcinka, tak planowo myślę.
Czemu? Tak mało masz i ty jeszcze narzekasz.
<laughs> Ja to będę go montował pewnie ze 3 dni, jak nie lepiej.
Ja tam jak miałem, czekaj, to z Letala miałem 5 godzin, a przecież tam z 20 minut, chyba 25 trwał ten film.
Ale masz fajne kółeczko, co to masz za kółeczko?
No to jest od Nezy przecież tam jej.
Mhm. Ale nie, to co dookoła ciebie lata, tak? To jest od Nezy?
To jest, no tak, to jest od umiejętności.
A, ciekawie.
To nie jest efemera.
A w ogóle ty masz builda na tą Nezę? A, nie wiem, dobra.
Nie. Nie, no bo to jest do expienia, to wiesz, to w autoinstalację po prostu wrzuciłem.
<laughs> Nie, bo później dostaję komentarze, że chciałbym wydawać platynę z taką łatwością jak ty.
<laughs> Tymczasem ty taki, tam wiesz, ledwo co kasę w ogóle, tutaj nic bieda i w ogóle, a tutaj wszyscy ci tak piszą. A wiem, widziałem ten komentarz, tam coś tam żeś napisał właśnie a propos tego, że...
Ja nawet nie pamiętam, co napisałem. O, N-word zginął zaraz przy mnie.
Właśnie mówię, co to za nick taki słaby?
No bo nie wiem, czy mogę o tym mówić, o historii tego powstania tego niku. Niech ci Dominika opowie.
Nie, nie, lepiej nie.
<laughs> Nie no, przecież na pewno czytałeś Discorda i masz też dostęp do zaufanych, więc powinieneś wiedzieć.
A,
<laughs>
chyba się nie więcej orientuję, niech będzie.
No, ale miała nika na YouTubie, czy tam raczej ma. No i od tego powstało N-word, że jej niku nie można wypowiadać.
No. Jestem na, nie wiem, <laughs> gdzie ja mogę być, w dupie.
91% obrażeń, 130, 1300 zabitych przeciwników.
A ja mam 1% obrażeń.
Nie. Ty, a Dominika ma 2.
Ale może...
Ha!
Bo wiesz sobie, tak sobie się zorientowałem, że jak ja z tą gadam, to ja w sumie biegałem i nawet nie strzelałem do nich.
Dobra, szukajcie tego.
Migracja hosta.
No co wy odwaliliście?
No to ty byłeś hostem, ciapciu jeden.
Złym przyciskiem zacząłem nagrywanie.
To ty chciałeś to nagrywać.
Tak.
No i takich rzeczy ty nie nagra... Ale ciebie ci popuśnę.
No nie.
To
To jest jak ten, nie? Kiedy dwóch kumpli spotyka się, trzech kumpli się spotyka i mówi: ty, trzeba by było coś ukraść. Prąd wyłączyli w całym mieście, trzeba coś zajebać, nie? No to żeby zajebać więcej, no to się rozdzielmy. Po 3 godzinach się spotykają, przychodzi jeden z podbitą mordą, mówi: kurwa, spotkałem jakiegoś większego ode mnie, puścił mi w pierdol, zabrał zegarek, ale pierdolnąłem mu z gazu po oczy, nie? I ten pierwszy mówi: noż kurwa, no ja zgarnąłem tylko pierścionki, ale tak chujowo, że ci zajebali ten zegarek, nie? Przychodzi trzeci i mówi: kurwa, spotkałem typa, zajebałem mu zegarek, komórki nie miał,
A ja zajebałam ci kota z pokoju.
ale pierdolnął mi gazem po oczach, nie?
<laughs>
Bo tam w historii było, że ksiądz uratował Hitlera przed potrąceniem, nie? No, i tam wyobraź sobie, że jakbyś żył, to dostawałbyś ten kill asysty, nie? To ile ten ksiądz miałby kill asystów?
<laughs>
<laughs>
O.
A w ogóle siema.
Dobry wieczór.
Dzień dobry. O.
Cześć.
Ja się od razu odezwa.
<laughs> Oliwia, jak się domyślam, tak?
Cicho.
Zgadza się.
Dobra, a jaki masz nick? Bo mam tylko kropki napisane.
No bo ty nie umiesz czytać.
O.
Nie mam D i kropki.
WaTu, serio?
Aha, super. A, bo ty masz skrócone tego.
A jak się, da się to zmienić?
Tak, no możesz widzieć całe niki przecież.
Biglet, to już teraz mi musisz powiedzieć, jak to się robi.
Ty chyba masz ustawiony tryb streamera.
Aha.
A, no
WaTu, ja
<laughs>
właśnie.
się boję o najbliższym przedszkole obok ciebie.
Nawet nie wiem gdzie, a wiem, gdzie jest szkoła.
<laughs>
Co?
<laughs>
A czy boję się, że cały ten mój czarny humor skończy w złym miejscu?
No, znaczy, no nie cały się nagrał, ale częściowo nagrywam. No. Bo wcześniej jak chciałem nagrywać, to się nie nagrał.
Że co? Po co to uśmiech markeru w ogóle?
Jest waluta kolekcjonerska.
Mogę coś za nią kupić? Nie wiem, maka? Chociaż?
Na razie jeszcze nie. Może kiedyś WaTu coś wprowadzi.
<laughs> Uzbierasz 10 tysięcy punktów, to WaTu wyśle ci maka pocztą.
Nie, bo już otworzysz skrzynkę, gdzie masz 0,001%, że dostaniesz maka, a masz resztę procentów, że nic.
<laughs> Uśmiech od WaTu na kamerce. Jakiś typ właśnie z okna skoczył u mnie pod chatą. Daję link do foty. Tragiczne, bo to iPhone'em i chodziło o sytuację.
<laughs>
WaTu. Chciałbym umrzeć we śnie, jak mój dziadek, a nie krzycząc w przerażeniu, tak jak jego pasażerowie. U bram do nieba stoją dwaj mali chłopcy, jeden biały, a drugi murzynek. Święty Piotr patrzy się na nich, patrzy i myśli, i myśli i mówi: ty, biały chłopczyku, dostaniesz skrzydełka i będziesz aniołkiem. A ja? Zapytał murzynek. A ty? A ty dostaniesz skrzydełka tylko czarne i będziesz muchą.
Co mówi informatyk po ślubie? Pobieranie zakończone.
A. <laughs> A co mówi informatyk po seksie z prostytutką? To mi się przypomniało.
Nie wiem.
Baza wirusów została zaktualizowana.
<laughs> Ale to co ale to dalej.
Dobre, dobre.
Co jest gorszego od jabłka z robakiem?
Jabłko z połową robaka.
Holokaust.
<laughs>
Oj.
Widzę, że fajnie dobrze bawimy.
Wczoraj śmialiśmy się z dziadkiem do utraty tchu. Dziadek wygrał.
<laughs>
Siedmioma celkami w okolicach Gubałówki mieszkał Tomisław Apoloniusz Curuś Bachleda Parę. Jak ten piecyk słuchał. Pewnego dnia Tomisław wyszedł na halę i pomyślał: Wróca pocztość! Ile można wpierdolić stypek? Ani to ani szwarna jakiego.
Ja tak przy okazji jestem z Zakopanego, jestem góralem.
No i sracka murowana. Patrz to gołymi łapami.
A ja dojdę do 40 minuty i spadam na razie.
Żeby to jeszcze tu odróżni barana od łowiecka.
<laughs>
Będę się ogarnąć na tą jutrzejszą imprezę.
Fu, ohydne!
O kurwa, na imprezę.
Co te turysty w tym widzą?
No, z roboty zorganizowali.
Bachleda wyjeżdżał się łostypkiem.
Idę się nażreć za darmo.
Od baraniego gniewu niósł się po
<laughs>
Ja mam 13
okolicy.
Za darmo to ocet słodki.
Nawet wiater jest tabletkiem tej.
No właśnie.
Bekasy nie wytrzymał. Petor przepłoszył je stereo kręgo.
No, kto nie zna, to niech się uczy.
Ryby w morskim łoku zdechły,
Popkultury.
Klasyka.
a w czarnym
Tak.
O, chłop przyszedł.
stawie zdechły. Niedźwiedź gąsienica obudził się ze snu zimowego i od razu poszedł pod prysznic.
Poleko.
Lecz to nie tylko od niego tak pachniało.
Ciekawe, czy jest copypasta tego gdzieś.
Niby po kąpieli smród bełta i główką ustąpił, ale przez to woń od stówy stała się jeszcze bardziej nieznośna.
Coś widziałem, że było, jak teraz tak szukałem.
Lecz specyficzny zapach łobudził nie tylko misia.
Ja widzę, że tutaj dużo tych przeciwników się na tych ściankach blokuje.
Łobudził też żądze.
Niestety.
Obrzydliwe, żądze.
Czemu homoseksualne jest wypisane?
Śnieżny kockodan, przez niektórych nazywany też Yeti,
No jak myślisz?
<laughs>
dostaje szmergla, gdy poczuje woń fiuta hej.
W telewizji było, pamiętaj.
Tak się składa, że łoscypek
A, nie no, pewnie.
Pachnie to samo.
pachnie to samo. Koniec.
Mam wszystko!
Dziadku Tomisławie, czemu legenda o śniegowym kockodanie zawsze przerywasz w połowie, hej? Co masz na myśli, hej? Nie opisujesz swojego spotkania z Yeti, hej? Kruca! Skąd wiesz, że ta historyjka jest łomnie? Tomisław Łapaloniusz Curuś Bachleda Farel. Są niewielkie szanse, żeby druga osoba nazywała się tak idiotycznie.
Dominika wybierzeli.
Dziadku, nie chcę powtarzać plotek, ale godaj, co go dają w Murzasichle. Śnieżny kockodan, przez niektórych nazywany też Yeti, dostaje szmergla, gdy poczuje woń fiuta. Tak się składa, że łoscypek pachnie to samo. Bestia normalnie żywi się owocami, ale łocet budzi w niej zbocenie. Tamtej nocy zesła z wierchu na halę wiedziona zapachem rozporka. Nieświadomy niczego Bachleda Farel zajadą właśnie syr. Pierwsze razy poszły w dupę. Little Boy małpy rozdupcył Hiroshimę Bachledy. Potem Kockodan założył strapona Big Ben i nami
Kurwa, ile to trwa?
3 minuty.
obrodę Curusia. Koszmar małpy trwał kilka dni. Bachleda nie chciał jej puścić. Donosił tylko sprzęty, od których małpie robiły się wielkie oczy.
To jest w ogóle wspaniałe, że to jest jedna osoba, tyle głosów.
Yeti nie wytrzymał, gdy
No nie?
No.
Bachleda przyniósł słoik.
I jeszcze, że takie wymyślił rzeczy.
A gdy słój pękł, a
Tego jest dość sporo.
No.
Bachleda zapomniał wzywać karetkę, tylko nakazał nagrywać dalej, małpa zwariował.
Nieraz dalej odpalam live'y z tego.
No.
I grasuje po okolicy po dziś dzień.
Człowiek armia.
<laughs>
A film ze słoikiem dostępny jest w sieci.
Też tak warto fajnie zrobić, nie robić takich rzeczy.
Koniec.
Warto w wielu głosach.
W ogóle ten w Muzasiklu mieszkał kiedyś mój kolega, znaczy z urodzenia mieszkał w Muzasiklu. Nieraz tam byłem.